Nie, Lufer, ja nie chcę z tobą być, ślubu nie będzie.
No weź, no Marysiu, czemu zrywałeś z luferkiem? Mi się tylko ładną parą.
Mam tego dość, naprawdę, Kasia. Z nami koniec.
Co?
Tak, z nami koniec. Idę stąd.
Ale nie!
Najpierw ty i Mary, teraz Kaszę i Vivi. Co się dzieje dzisiaj?
Kuba, z nami koniec.
Co? Hej, witajcie. Ja jestem Lufer i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Domu, gdzie będą trzy zerwania. Dokładnie tak. Kochani, na samym początku próg łapkowy jest bardzo duży. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 15 tysięcy łapek w górę, zaczniemy produkować nową piosenkę Coffin Dance. Więc mam nadzieję, że zostawicie tę łapkę w górę i mam nadzieję, że obejrzycie do samego końca, żeby dowiedzieć się, dlaczego są to trzy zerwania. Napiszcie komentarz, czy chcecie piosenkę, to po pierwsze, napiszcie już teraz i napiszcie komentarz, proszę, nie zrywajcie ze sobą. To przypnę wam oczywiście serce. I pamiętajcie o tym, że losujemy was do serii fabularnych. Już teraz kliknij w tą opcję subskrypcji, zostaw dzwona, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. Lufer chce zostać wylosowany, to przypnę wam oczywiście serce. Losujemy was do serii fabularnych, losujemy was do ekstry, więc już teraz subskrybujcie. No i pamiętajcie, że będąc wspierającymi możecie nagrywać razem z nami, więc już teraz kliknij opcję wesprzyj i nagrywaj razem z nami już teraz. Ja wam nie przedłużam. Pamiętajcie, że dzisiaj o godzinie 20 jest live. Mam nadzieję, że będziecie. 15 tysięcy łapek w górę. To jest kolejny odcinek z Minecraft Domu. Trzymajcie się i buja.
Nie, Lufer, ja nie chcę z tobą być, ślubu nie będzie.
Ale dlaczego? Czemu? Co? Dlaczego nie chcesz ze mną być? Dlaczego ślubu nie będzie? Mary. No odezwij się, no.
Po prostu, Lufer, ja nie chcę. Ja nie chcę z tobą być. Miałeś już swoją szansę.
No ale Marysia, no!
Czy ktoś mnie wołał?
Marysia, nie Neteo!
A. Ej, możecie już przestać ze sobą zrywać, bo to niezręczna już w sumie sytuacja.
Ale to ona ze mną zrywa.
A to już jest chyba piąty raz w tym miesiącu.
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Teraz to już na poważnie.
A. A już było takie serio na poważnie.
Ale to już na serio, na serio.
Ale dlaczego ze mną zrywasz? Co zrobiłem?
No właśnie, co zrobił tym razem?
No i jeszcze się pytasz?
Tak.
No pytam się, tak, pytam się.
Narażasz moje, swoje i innych życie.
Ale to ty wpadłaś na ten pomysł, żebyśmy tam pojechali.
Ale my właśnie też na to się zgodziliśmy, więc jesteśmy też za to odpowiedzialni. Gdybyśmy się nie zgodzili, to byśmy tam nie pojechali. Tak to właśnie działa. To jest nasza zbiorowa wina.
A teraz...
Ale szczególnie jego. Ale też...
Czemu moja?
Bo to twój pomysł!
To jej pomysł był, żeby tam pojechać.
Jej pomysł?
No
to wszystko twoja wina!
No jak zwykle moja wina, tak?
Tak! Chwila. Nie, ale teraz twoja wina. A teraz przepraszam, muszę iść po swoją ekipę, bo akurat teraz przyszli w odwiedziny.
Ej, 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 ej! O nie, nie teraz. No Teo! Ła.
I co żeś narobił?
Co ja narobiłem teraz znowu?
No co ja narobiłem? Zawsze się pytasz, co ja narobiłem.
No bo się pytam, co narobiłem, bo nie wiem, co narobiłem.
Wszystko.
O, oczywiście, wszystko moja wina, tak?
Tak, to twoja wina, że on zaprosił ekipę. Pewnie ty im kazałeś.
Nie kazałem nikomu nikogo zapraszać, no!
No tak, jasne.
No naprawdę! Nie ja powiedziałem, żeby przyszli. Naprawdę!
Zgadnijcie, kogo przyprowadziłem!
Siema!
Hejo!
Hej!
Cześć.
Halo. No cześć. O.
Nie wyglądacie za dobrze.
Wyglądamy bardzo dobrze.
A czemu tak krzyczeliście? Całe skrzydło szpitalne wszystko słyszało.
Co oglądacie? O, ojciec Mateusz.
Boże, a ten swoje. Czego my wzięliśmy tego klechę ze sobą?
On wszędzie za
Bo jest w naszym domu ekipy! Ha, ha,
Bo mieszka w piwnicy.
No właśnie.
Podkłada nam wodę i wszystko.
A to nie ten miś mieszka?
On też.
On z nim.
Dobra, cicho, dlaczego się kłóciliście na całe skrzydło szpitalne? Mówcie.
Może lepiej niech tego nie mówią. Wiecie, Ciężka sprawa.
Dlaczego?
<laughs> Lepiej, żebyście nie Nieważne!
Co się stało? Ale ja chcę wiedzieć.
No tak, Bo ja mam klucz francuski.
Wiecie, co się mówi w takich sytuacjach?
Marysia chce ze mną zerwać.
Co?
Co?
Ale jak to?
Ale jak to czemu ślub miał być? O co tu chodzi?
Tak, prankujecie nas na pewno.
W tej sytuacji też się tak mówi.
1 kwietnia już minął, to jest pierwszy...
Właśnie.
To jeszcze chyba głowa boli.
Maja.
Śmieszne.
To się jedzie, zapytajcie mnie.
Mary, to cię głowa boli.
Ja może wezmę ten telewizor.
Ojciec Mateusz.
Jakim cudem ty podniósł telewizor i szaf?
Jest silny.
Nie pytam. Nie pytajmy, po prostu nie pytajmy.
Dobra, Mary, czemu chcesz zerwać z luferkiem?
Ja już z nim zerwałam.
Co?
Dlaczego?
To?
A co się stało?
Jak to z nim zerwałeś? Przecież to taki słodziak, no. No Mary, no powiedz coś.
To chyba czegoś o tobie nie wiemy.
Zrobił ci coś?
To moja sprawa, okej, a raczej między mną a luferkiem.
Ale...
Ale przecież to jest związek publiczny, luferek nagrywa na YouTubie. Nie możesz tak o z nim zerwać.
A jeszcze jest jeden mały mankament, bo zaplanowaliśmy wam już wesele i ślub.
No właśnie.
No to trudno, ślubu nie będzie.
Podróż poślubną.
Dobra,
Wszystko jest zarezerwowane.
Czy nasze starania mają pójść na marne? Marysiu? Proponuję tak.
Dlaczego do mnie? To się jego pytajcie, a nie mnie.
Ślub? Mają
No ale on kazał pytać ciebie, no.
To jest jego wina.
Ale zróbmy tak może, niech będzie ślub, ale później
To twoja wina.
No to nie moja wina, co?
rozwód.
Jak on wam kazał pytać mnie, to teraz wy pytajcie jego.
Dobra, Lufer, o co chodzi?
O co dochodzi?
No właśnie, o co dochodzi?
stało?
Co się stało? Dlaczego Natek znów nie umył zębów?
Ej!
Czemu nie o takie, nie to pytanie mieliśmy zadać? Czemu ona z tą zerwała?
No właśnie.
Jest kobieto, skąd ja mam wiedzieć? Jak ja się jej cokolwiek zapytam, to ona powie, że to moja wina.
Czemu to jest jego wina?
Czemu to jest jego wina?
Ale może coś innego powie. Co może tak zakładać? Co nie Marysia? To nie jego wina, prawda?
To jest jego wina.
A to pech! Jednak to twoja
Czemu to jest twoja wina?
Co zrobiłeś?
Mam pomysł. Weźmiemy Marysię za łeb i noga za głowę i dusimy ją.
No ale czemu mnie?
Przypominam ci, że ona zna taekwondo.
A to pech się mówi.
A ja ci teraz przypominam, że ona jest po operacji, więc będą większe szanse.
A to szczęście.
Ale przypominam ci, że ona ma jeszcze nadal jedną sprawną nogę.
A to pech.
To tylko jedno, co będzie skakać na jednej i uderzać też jedną?
A to szczęście.
Nie zdziwiłbym się.
Ale przypominam ci, że jeszcze ręce mam.
Ja bym proponował modlitwę.
Boże, a ten sport.
Po ci ta modlitwa w tej sytuacji?
Zgadzam się!
O, znowu jakiś święty na
O, przyszedł bloki!
Niszczyciel dobrej zabawy.
pogromca.
Jak zwykle spóźniony.
No jak zwykle spóźniony, to że już w łeb dostałem od porywaczy i jeszcze mi się oko nie zagoiło, to już o, bo spóźniony. Sorry, ale mnie łeb napierniczał, musiałem sobie wziąć jakieś apapy i tak dalej, jakieś ibupromy, które mi dali, a wy jeszcze macie problemy do mnie.
Dobra, no co jak co, ale co... Praktycznie cały czas się spóźniasz, za każdym razem.
Jesteś zwolniony.
Czemu drzecie ryja na cały szpital?
Pyta się tych dwóch sfochanych.
Czemu drzecie dwoje sfochanych ludzi ryja na cały szpital?
To zapytaj się Marysi!
Zapytaj się Luferka.
Czemu Mary zerwała z luferkiem?
Próbujemy się dowiedzieć generalnie, ale coś tam nie idzie.
Na razie to nam idzie fajna gra w ping-ponga.
Czego jeszcze nie wiecie?
A ty czemu się drzesz na cały szpital?
No dlaczego tak zerwali, no?
Ale dlaczego ty się spóźniasz?
Przestańcie, bo się pogubiłem już.
Może ma dziewczynę.
Jeden
Ale temat zmienia.
Ty, może ma dziewczynę.
No i co z tego? Znaczy nie mam. Czemu? No suńcie się. Zerwałeś z Marysią.
Ja? To ona ze mną zerwała.
Czemu zerwałaś z luferkiem?
Kiku się pytaj.
Oho, ping-pong.
Czemu mam się ciebie pytać?
A czemu masz się mnie pytać? Zapytaj ją.
Boże.
Jezu, weźcie wyjaśnijcie w końcu, bo ja nie mogę tak podchodzić za każdym razem.
Wiecie co, w tyle osób jak tu jesteśmy, to ni w życiu tego nie wyjaśnią.
Może chodźmy na poczekalnię.
To jest najmilszą osobą na świecie.
Zostawmy ich samych.
Ciekawy pomysł, ale ja zostanę, bo jestem bardzo przydatnym człowiekiem, prawda?
Nie, Natek, ty może lepiej pójdź, bo ty jeszcze musimy samochód wyłowić.
Natek, to weź, Natek.
Pomódlcie się do świętego Antoniego, żeby znalazł waszą miłość.
Chyba do świętego Walentego.
Natek, to weź może z nimi zostań, wyciągnij informacje i nam powiedz.
Okej.
O, to.
Tak.
Nie, chwilka, chwilka, chwilka. Zebraliśmy się tu, żeby pomodlić się za tą naszą piękną parę.
O Jezu.
Co?
Nie. Gdzie są drzwi?
Nie.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, pobłogosław związek Marysi i Luferka.
Dobra, wejdź to
Dobra,
już!
Aha.
Amen.
Ja ci zaraz tu zamenuję!
To by nic nie dało i tak, to by nic nie dało i tak.
Jego Bóg stworzył, nie wierzę. Dobra, z racji tego, że wierzę wszystko, w co się dzieje w Harrym Potterze, to przyniosłam wam eliksir miłości i wypijecie go i znowu będziecie razem i wszystko będzie pięknie, ładnie.
Ale ja nie chcę z nim być.
Dobrze. Dobra, może wyjdźmy, bo my będziemy tu...
Fajnie, Sławek, że ciebie to bawi.
To mnie bawi.
No bo to śmieszne jest w końcu, jakby...
Ale jak to mi bawi?
No tańczyłeś.
A, no sorry. Muzyka fajna leciała.
Tak, Coffin Dance.
Bez muzyki?
Dobra, 15 tysięcy łapek w górę robię piosenkę Coffin Dance.
A?
Tak, tak, cover piosenki Coffin Dance. 15 tysięcy łapek w górę.
Ja nie mam zamiaru słuchać, jak on znowu śpiewa, okej?
Tylko taki jest problem, że tam nie ma słów.
To prawda.
Będą!
Masz szczęście.
Ale będą!
A to
To jednak nie masz szczęścia.
To może ja pójdę po lekarzy i niech was zbadają, bo jesteście jacyś dziwni dzisiaj.
To ja pójdę z nią.
Ej, myślałem, że jesteś gejem.
Jestem, to chodź ze mną.
Nie chcę, ja mam ich tutaj pilnować.
Idź!
Nie!
Chodź.
Natek, Natek, mają darmowe pączki.
Nie! Idź!
Chodź, dam ci.
Okej.
No weź, no Marysiu, czemu zrywałeś z luferkiem? My się tylko ładną parą.
Bo jest dzbanem.
To już wiadomo, ale dokładniej.
Bo jest wazonem.
Aha, przechodzimy dalej.
Dobra, My wiemy, że on jest dzbanem, wazonem, jest trochę nieporadny, ma głupie pomysły, ale poza tym jest wszystko okej.
Za niedługo przejdziemy do wazy z dynastii Ming.
Ale to... Jakiś
Nie ciang ciang ciarang ciąguj nam tu.
Boże.
Bo nic z tego nie rozumiemy.
Zaraz ci ciąg ciarąg ciąg na głowie zrobię.
A, ogółem macie pozdrowienia od rybki od dzieci. Wszystko u nich git.
Okay.
No to dobrze.
Chociaż tyle dobrze.
W końcu jaki jest powód?
No jest głupi.
No Eureki nie odkryłaś.
A to każdy facet ma od urodzenia w sobie, więc spokojnie.
Ej!
Ale musi być jakiś dokładny powód.
Jezu Nomery, dlaczego go nie kochasz? Przecież mówiłaś to w samochodzie, jak nas porywano, że go kochasz, a teraz nagle ci się odwidziało. Jolona, suń się,
Kobieta zmienną jest. Za duże czoło masz.
Dzięki.
Dzięki.
A nie, no grzywka się zasłania.
Czoło jak lotnisko.
Właśnie.
Co jest nisko?
Jestem rudy, nie mam swetra, moje ciało ma pół metra jak Jelena.
Ej, ja trzymam twoją stronę, durniu.
Jak chcesz mu przywalić, to najpierw musisz podskoczyć.
Mogę ci dać klucz francuski.
Nienawidzę cię.
Przynieść ci drabinę?
I ty wrócisz się przeciwko mnie.
W sumie mi by też się
O, mam w końcu chodzącą podstawkę.
Do blokiego też bym drabinę potrzebowała.
Ja też nie lubię. Nie!
Mam ponczusie!
Możecie stąd wyjść, ja nie chcę być z luferkiem i koniec.
No właśnie, wyjdźcie stąd, a nie, ja miałem
A ty?
A ty co niby?
tutaj być.
A ty właśnie.
No i miałem wyjść, się.
No też masz wyjść.
Wynocha! Sio! Nie.
Zaciągniemy cię ze sobą, a...
Pa! Nie, nie idzie.
Szeku, co?
Słyszałem, że zmarł twój związek.
Mogę ci sobie binda odpalić i by Ty, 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 ty.
No.
To nie znaczy, że masz się przebierać w Coffin Dance'a. Shrek. Ja mam tego dosyć, serio. Idę stąd.
Czemu ty wstałeś? Marsz do łóżka.
Miałem tego dosyć, serio. Marysia mnie nie chce, cały czas są jakieś problemy tu ze mną.
Ale musisz odpoczywać.
Właśnie.
Dosyć, nie wypisali ci jeszcze ze szpitala, chłopie, ty pójdź na siebie, co, wyjdziesz teraz i...
Nie możesz tak chodzić po szpitalu. Musisz leżeć teraz.
A piosenkę kiedy nagrywamy?
Jak zostawię łapkę w górę.
Au!
Ale drażnisz, Shreku. Kasze?
Co?
Kasze, ty chyba musisz iść do toalety.
Tak, dawno ci już tam nie było chyba.
Nie, akurat...
Nie chce ci się siku?
Nie, no
naprawdę ci się nie chce?
5 minut temu byłem.
Kuba, weź go do toalety.
Chodź, pójdziemy.
No nie mogę tak na siłę, no co podejdę do pisuaru i co, i nic zrobię.
no nie, no musisz, no ale Potem następny raz to dopiero za 5 godzin możesz.
Kuba, ty lubisz chodzić z chłopcami do toalety, więc no.
O co wam chodzi w ogóle, co?
Kuba, weź go, proszę.
Chodź.
No.
Nie widzisz tego?
Ja idę do toalety.
Tamtą stronę, dlatego mówiliśmy o toalecie. Tam!
Jezu, <laughs> Vivi! To, że mnie nie ma, bo jestem na robocie cały czas, to nie znaczy, że mnie możesz zdradzać z jakimś... Kim ty w ogóle jesteś, co?
Przepraszam bardzo, ja ci nie zdradzam, tylko rozmawiałam z nim.
A, no to spoko, ja też siedziałem koło Smolaksa, także wszystko spoko, nie? Nie ma problemu. To idę do tej łazienki.
A temu co?
Nie wiem.
Idzie się popłakać.
Co mu zrobiliście?
No my? Gadasz z jakimś typem, którego nawet nie znamy.
Nie mogę z nikim rozmawiać? Jaki typ? On uratował dzieci ryby.
To on?
No tak, to on!
Cześć.
To ty nie jesteś w więzieniu?
No nie, bo powiedzieli, że dobrze się sprawowałem, więc nie wzięli mnie do więzienia.
Jak się dobrze sprawowałeś?
No, uratowałem dzieci ryby, ryba za mnie poręczyła.
Aha, to ty uratowałeś te dzieci.
No, to ja.
Aha.
Siema, ja jestem Lufer.
Cześć, cześć. Ja jestem Stanley.
Cześć, ja jestem Kuba.
Cześć, cześć.
Cześć, jestem Smolax.
Cześć.
No hej!
No hej.
Mogę ci udzielić pogrzebu.
Ja pomogę.
Nie dzięki. Jakoś tak nie chce mi się na razie umierać, więc...
Okej. Zawsze to
Nie chce ci się, to ci się zaraz zachce. Mi się zachciało, byłem w toalecie, już mi się nie chce, ale chce mi się teraz czegoś innego, a to by się może chce?
Ale...
Już tutaj pogrzeb szykują bardzo dobrze, bo zaraz się przyda. Dawaj lepiej, ja tutaj siadam.
Gościu, weź się ogarnij, ona do mnie sama dołączyła, no.
Kaszu, uspokój się.
Ja mam się uspokoić?
No tak, ty!
Dobra, już. Nadal chcę tu siąść.
Ale... Nie... Nie zmieścisz się jakby...
Nie obchodzi mnie to. To się zejdź.
Okej, dobra.
No i widzicie, zmieściliśmy się i nie ma problemu, wszyscy zadowoleni.
Kasze, czy to... Dobry pomysł?
No co, przynajmniej mnie nie zdradza, ja niczego nie żałuję.
Co? Ja cię zdradzam? Niby kiedy?
Słuchaj, lepiej zawczasu zapobiegać, tak? Ej, nie chuchaj mi w szyję, co?
To trzeba było tu nie siadać, no. Nie ma miejsca przez ciebie.
Nowa para, Stanley i Kasze.
Zamknij się, co?
Zamknij się może, Co?
Nie. On już wstaje, prawda? Nie ma cię tu.
On już też wstaje tak jakby.
Ja już usiadłem.
Kasze, możesz się uspokoić? Ja tylko z nim rozmawiałam.
Dlaczego z nim rozmawiałeś? Ze mną w ogóle ostatnio nie rozmawiasz.
No bo ciągle jesteś na budowie i nie ma cię w ogóle.
No ale telefon mam, możesz dzwonić.
Nie odbierasz.
Faktycznie, mam wyciszony.
Fajne perfumy.
Ale dzięki. Kontynuując, dlaczego mnie zdradzasz?
Mam tego dość, naprawdę, Kasze. Z nami koniec.
Co?
Tere.
Tak, z nami koniec. Idę stąd.
Ale nie! No stój, no czekaj, już będę odbierał.
Najpierw ty i Mary, teraz Kasze i Vivi. Co się dzieje dzisiaj?
Kuba, z nami koniec.
Co?
Co?
Zrozumiałem, że to nie ma sensu i tak jesteśmy na skraju upadku i końcowi tego. I chyba nie jestem gejem. To koniec. Przepraszam.
Ale...
A wiesz, co się mówi w takich sytuacjach? A to pech! Dobra, to ja wracam do siebie.
Jak? Ale jak to?
Co się dzieje? Zaraz ksiądz zerwie z kapłaństwem. A Smolak z narkotykami.
Jakimi narkotykami?
Tyryry, tyryry. Tyryryryry.
O mój Boże. Kochani, ja wiem, że dopiero teraz się witam, ale witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft domu. Bo już przywitanie mieliście w dubbingu początkowym, ale tak Marysia ze mną zerwała. Napiszcie komentarz potrójne kombo w zrywaniu, to przypnę wam serce. Ja teraz idę się wypisać od lekarza. U lekarza. Szeroko pójdzie ze mną?
A po co?
No bo ja tak słabo mam teraz spisanie, nie widzisz, że mam na ręce ten?
No nic nie masz na ręce.
No nie widzisz?
No.
Dobra, idę, no chodź.
Dzień dobry. Ja chciałem się wypisać już ze szpitala.
Ale pan nie może, przecież pan co dopiero operację przeszedł.
Ja chcę się wypisać. Taka jest moja wola.
No ale pan nie może!
Mogę i ja chcę się wypisać ze szpitala.
Nie może pan.
Mogę i się właśnie teraz wypisuję.
Nie, nie może pan.
Mogę, proszę pana, i się chcę wypisać.
Ale... Nie może pan!
I po co ja tu jestem?
Żebyś pisał za mnie.
To czemu ty stoisz sama, a ja tutaj?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, panie Luferku. Mówi pan, że pan się chce wypisać, tak?
Tak, chcę się wypisać.
Dobrze, to proszę podejść do mojej koleżanki.
Dzień dobry, pani koleżanko.
Dzień dobry.
Ja chciałem się wypisać.
Dobrze. To proszę podejść do mojej koleżanki.
O, zaczyna się. Dzień dobry, chciałem się wypisać ze szpitala.
Proszę się zapytać mojej koleżanki z naprzeciwka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałem się wypisać.
A, to proszę się zapytać tam koleżanki.
A dlaczego pani nie mogę?
Bo ja się na tym nie znam.
Proszę pani.
Dzień dobry.
Ja chciałem się wypisać.
To proszę podejść do tamtego pana, ja się na tym nie znam.
Dobra, ja mam tego dosyć. Sam się wypisuję, biorę swoje rzeczy i idę stąd. Po prostu stąd idę. Jezu Chryste. Tego po prostu dosyć.
Maryśka, ruszaj się.
O, witaj!
Co one robią?
Już dobrze, już lepiej?
O, uważaj, no nie ruszaj się, Maryśka.
Przepraszam, no.
Poczekaj, bo potrzebuję gumkę,
Ja przepraszam, bo ja chcę po swoje rzeczy tylko.
Ej, gdzie ty idziesz?
Wychodzę.
Ale
Wypisuję się.
Nie możesz.
A, Bo Smolak wziął moje rzeczy.
Nie możesz.
Tak, wypisuję się ze szpitala i jadę do domu.
Ty jesteś mądry?
Nie,
Nie, ja nie będę z Marysią siedział tutaj. Jeżeli ze mną zerwała, to trudno.
O Boże święty, jesteś w szpitalu, co masz to...
Jesteś okropny! Siadaj tutaj.
Nie.
Tak.
Siad!
Dziękuję ci, Marysia, ale...
Chłopie, ogarnij się, to jest szpital, no to... A jakby tutaj, nie wiem, jakaś stara babka...
Jeszcze raz, Marysiu, dziękuję ci za wszystko. Dziękuję ci za wszystko, ja wychodzę i trzymaj się.
Czy mogę go rypnąć tym kluczem?
Lufer, nie możesz!
Ej, czekaj, patrz.
Przepraszam, Przepraszam, wychodzę.
no, Lufer!
No wracaj!
Wracaj tu!
Nie.
Lufer!
Lufer, no!
Smolak, schodź, Stanley, chodźcie.
No zatrzymaj go!
Chodźcie, chłopaki.
No, dobra, ale gdzie?
no.
Powiedziałem, że pan się nie wypisuje.
Wypisuję się.
Dobra, no to się wypisuj. Jak będziesz miał wypadek, mam to gdzieś.
Boże święty, lekarze to jak druga policja.
Idę, naprawdę.
No ale...
No ale gdzie?
Ranny, czy gdzie ty idziesz w ogóle?
Idziecie ze mną, czy mam sobie coś połamać w drodze?
No dobra, idziemy z tobą, no.
Idziecie?
A czekaj, kim ty w ogóle jesteś?
No, ja uratowałem...
No uratował moje dzieci, Jezu!
To jest on?
Tak.
Tak.
Cześć.
O mój Boże!
Czemu cię nie ma w więzieniu?
Idziecie ze mną, czy mam sam pójść i sobie coś połamać?
Dobra, chodźcie z nim, bo jeszcze się połamie albo nie wiem.
Idziemy.
Także tak, kochani, zostawcie pod tym odcinkiem 15 000 łapek w górę, to nagramy piosenkę Coffin Dance. Już teraz się zostawcie i napiszcie komentarz, czy to jest możliwe, żeby Luferek wrócił do Marysi, Neteo do Kuby i Kaszę do Vivi. Napiszcie już teraz w komentarzu. Widzimy się dzisiaj o godzinie 20 na live. Napiszcie komentarz, Lufer będę dzisiaj o godzinie 20 na live. To przypnę wam oczywiście serce. Trzymajcie się i boja.